Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Social Cafe. Dzisiaj moim gościem jest Grzegorz Miecznikowski, strateg i trener mediów społecznościowych. Porozmawiamy o tym, czy LinkedIn jest portalem dla ludzi poważnych. Spotkały się dwie niepoważne osoby, jak to wcześniej w kuluarach z Grzegorzem rozmawialiśmy. Oboje trochę niestandardowo prowadzimy swoje marki osobiste w mediach społecznościowych, więc Grzegorz, czy LinkedIn to portal dla ludzi poważnych?
Pewnie w takim, wiesz, jakby szerokim rozumieniu na pewno dla ludzi poważnych, w sensie tych, którzy chcą robić biznes, tych, którzy chcą rozwijać marki osobiste i tak, szukać pracy i tak dalej.
Fą, fą.
No, trzeba być człowiekiem poważnym, żeby to robić, natomiast można to robić całkiem niepoważnie albo z dystansem do siebie, bo jakby powaga zabija, dystans do siebie zbawia, to jest jedyna rzecz w dzisiejszym świecie, która naprawdę może nas uratować. To jest poczucie humoru i dystans do siebie, do marek osobistych i tak dalej, bo jak słyszę od klientów albo od osób, z którymi się gdzieś spotykam na konferencjach, warsztatach, wykładach, prelekcjach, jak u was, typu Jezu, ta moja marka osobista, ja muszę o nią tak zadbać.
<laughs> To znaczy, co zrobić, nie?
No ale to po co, nie? W sensie jakby każdy ma już jakąś markę osobistą, nie? Wśród znajomych, więc każdy powinien wiedzieć, kim jest mniej więcej.
Tak.
A robi nam się na LinkedInie trochę fabryka, wiesz.
Dokładnie. Szary garnitur, błękitna koszula.
Tak, od linijki po prostu przyłóż, kopiuj wklej po prostu profile.
No trochę tak, jak ja to mówię, fabryka klonów. I faktycznie tak się dzieje i to nie jest dobre. Nie jest dobre dla klonów, bo dla nas to spoko, zresztą whatever. W każdym razie nie polecamy takich praktyk, tak?
Nie, w ogóle.
Warto się inspirować, ale warto też myśleć o tym, jacy my faktycznie jesteśmy i odzwierciedlać to w pewien sposób, być może oszlifowywać, ale nie, wiecie, nie klonować.
Znaczy, bardzo wiele osób, to też wynika z tego, że bardzo wiele osób myli wizerunek, który chcą posiadać w mediach społecznościowych, z tym, kim naprawdę są i czym jest marka osobista.
Mhm.
Wizerunek to jest to, co widzimy powierzchownie, a marka osobista w skrócie to jest to, co się o nas mówi, kiedy wyjdziemy z pokoju.
Mhm.
Czyli na przykład można być fajnym, zabawnym i profesjonalnym.
Tak, czyli można być zabawnym i profesjonalnym, to jest...
Tak, a niekoniecznie jakby zakładać ten garnitur, nie?
<laughs> Niektórzy o tym zapominają.
I jakby na tej zasadzie budować jakby tak, bo to jest tylko i wyłącznie wizerunek.
I się puuszyć. Dokładnie. Czyli na LinkedIn jest miejsce na niestandardowy storytelling, na, jak to się śmialiśmy, kolorowe ptaki, tak?
Tak, oczywiście. Na LinkedIn jest bardzo wiele kolorowych ptaków i jakby trenerów osobistych, w sensie siłownianych, nie?
Mhm.
Którzy uczą na przykład jak robić ćwiczenia za biurkiem i naprawdę stoją za tym biurkiem i robią to razem ze swoimi followersami, fanami czy siecią kontaktów.
Mhm.
Jest sporo osób fajnych z marketingu. Jest miejsce na kolorowe ptaki, które po prostu są sobą i nie przeszkadza im to budować marki osobistej, sprzedawać swoje usługi, biznesy czy produkty, więc...
Mhm. Pewnie. To gdzie jest tak właściwie ta granica między tym LinkedInowym bontonem, tak to nazwijmy, a tą niestandardową komunikacją, tym byciem kolorowym ptakiem?
Dobra, to może dwie takie rzeczy bardzo proste. Mam mówić tam, tam już się gubię.
Wszędzie.
Tam.
<laughs>
Dwie rzeczy proste. Po pierwsze, każdy kanał komunikacji, który używamy, ma swoją specyfikę. Na LinkedInie powinniśmy wykraczać poza biznes, nie robić z tego Facebooka, nie wrzucać zdjęć z plaży, zdjęć w kostiumach kąpielowych i tak dalej, ale można przekazywać swój styl i to jest druga rzecz. Warto zrobić sobie takie ćwiczenia jak klucz marki albo opracować koło marki osobistej, które pozwala nam też jakby stworzyć i cały profil, i cały język komunikacji nawet, poprzez to, że określimy na przykład osobowość, którą chcemy pokazać, nie?
Mhm.
Bo jakby jest różnica między tym wizerunkiem, że chcemy być super profi, ale tak naprawdę przychodzimy potem na spotkanie, mamy tatuaże,
Mhm. No,
wiesz, no, potem żeby nie było tego dysonansu typu, ale obiecywaliście pana czy tam panią w garniturze, a przychodzi ekskluzywny menel, tudzież agencyjny hipster, no i zaczyna opowiadać, czy prowadzi szkolenie, nie?
tak. A tu szok.
To też powinno być jakby spójne.
Spójność i wiarygodność przede wszystkim.
Z tym, kim jesteśmy, co robimy i jacy jesteśmy.
Tak, też nie ma co chować swoich tatuaży, jak już wspomniałeś, bo to i tak wychodzi nieautentycznie, sztywno i to jest bez sensu.
Chociaż powiem Ci, zdarzają się klienci, którzy proszą, żebym ukrył je na szkoleniach.
Tak? Dalej? No co ty?
Tak.
I co, ukrywasz?
Nie.
<laughs> Ignorujesz, okej, dobra. <clears throat> Słuchajcie, ja tatuaży nie mam, ale who knows.
Przynajmniej takie, o których wiemy.
Uhuhu.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, ale, że tak powiem, im młodsze...
Nie możesz powiedzieć, czy masz, czy nie, bo mama ogląda, no.
Mama ogląda. Tak, słuchajcie, im młodsze pokolenie, tym więcej tatuaży, ale to oczywiście tylko taka dygresja. Na LinkedIna wchodzą coraz młodsi użytkownicy, coraz więcej się pojawia studentów, ale też po prostu pracowników, którzy jakby są już trochę z innego pokolenia, może mają inne oczekiwania, inne potrzeby. Jak myślisz, jak zmieni się komunikacja LinkedIna pod tym kątem, za pomocą tych ludzi po prostu?
Znaczy, być może będzie bardziej otwarta. LinkedIn oczywiście trochę Facebookeje, to znaczy, że jest to kolejny kanał, gdzie chcemy budować markę osobistą, ale wrzucamy te same zdjęcia i te same treści co na Instagrama czy na Facebooka, co oczywiście jest złe, bo nie dublujemy treści i nie powielamy treści w ogóle na żadnym kanale.
Mhm.
Natomiast są to też osoby, które Niekoniecznie są autorami treści, nie? Bo jakby na LinkedInie mamy 1,43% twórców, tych, którzy publikują, 52% to są osoby, które współtworzą treści, czyli komentują, polecają dalej, udostępniają i reszta to są bierni obserwatorzy.
Mhm.
Studenci, te młodsze osoby, one chcą się uczyć, chcą podglądać trendy, chcą zdobywać wiedzę, więc raczej są współautorami niż autorami, więc też jakby ten ciężar komunikacji on nie spada na nich, tylko bardziej na autorów i na to, jak oni tworzą standardy społeczności.
Mhm. Tak.
Poza tym, jeśli coś nam się nie podoba na LinkedInie, jak na przykład fake newsy, jak na przykład kradzież zdjęć, co się zdarza bardzo, bardzo często ostatnio, po prostu co robimy, zgłaszamy post, dlatego że to my jesteśmy społecznością LinkedIna i to my tworzymy standardy społeczności, więc jakby jak będzie zależeć, jak będzie wyglądać komunikacja portalu, będzie to zależeć i zależy stricte i wyłącznie od nas.
Bardzo lubię te dyskusje właśnie często między studentami albo między bardzo młodymi juniorami, a takimi już wyjadaczami biznesowymi. Te tarcia są naprawdę i te różnice perspektyw i światopoglądów, bo przecież w biznesie też są światopoglądy, to jest bardzo ciekawe, bardzo produktywne i z tych dyskusji można wyciągać naprawdę mnóstwo fantastycznych informacji.
To jest super. Znaczy, wiesz, jaki jest główny grzech marketerów, nie? I jakby tych jakby starych wyjadaczy, że przestają się uczyć.
Tak.
A dzięki napływowi młodych też mogą poznać trendy, natomiast prawda jest też taka, że jeśli ktoś zaciekle broni swojego zdania,
I trzeba być też jakby otwartym na nowe, na nową wiedzę, a to jest tak, że często ludzie, którzy już są ileś lat w biznesie, czy ileś lat pracują zawodowo, myślą, że ich zdanie, czy ich sposób pracy jest tym, wiadomo, tym jedynym prawdziwym, natomiast to tak kompletnie nie funkcjonuje.
na nowe, tak, dokładnie. Ale wszystko się zmienia i jakby ludzie się zmieniają, i techniki się zmieniają, i media się zmieniają, i środowisko się zmienia, więc jakby wiemy, że tak nie jest, nie?
Dokładnie. Ja nie jestem taka stara, ale na przykład bardzo lubię rozmawiać ze studentami, a to nieprawda, nie gadaj.
Ale ja jestem.
Ale bardzo lubię rozmawiać właśnie ze studentami o tym, jak oni to widzą, jak oni pracują.
Z tobą rozmawiają? Mnie się boją.
Tak, ja uwielbiam, ja po prostu uwielbiam na Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, jak wpadam, to po prostu są tak fantastyczne dyskusje, bo tam ta kultura jakby uczelni jest taka amerykańska, trochę tam jest dużo tych klubów takich, organizacji przyuczelnianych i tak dalej, więc oni mają tyle pomysłów i oni tworzą takie korporacje, nie boję się tego słowa, i organizują takie grube rzeczy, że to ja się od nich uczę i to ja obserwuję, jak oni to robią.
A to jest też jakby super, nie? W sensie, to jest też fajne, że młodzi coraz częściej jakby sięgają sami po tę wiedzę i też wybierają sobie ekspertów, a za chwilę to oni będą tworzyć rynek, więc
Dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, uczmy się od młodszych i uczmy się cały czas. Tym pozytywnym akcentem, Grzegorz, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
ja również dziękuję.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!